Dzień doberek, witam Was w pierwszym vlogmasie. Oficjalnie rozpoczynamy vlogmas. Ja jestem mega zadowolona, dlatego że to jest okres, na który chyba czekam najbardziej. Uwielbiam święta, uwielbiam całą tą otoczkę, oczywiście dekoracje, kolendy. No, to jest naprawdę cudowny czas, bardzo go lubię i u mnie zawsze, e, tutaj u mnie w pokoju, oczywiście ja już pokój dekoruję od samego początku, tak więc zapraszam Was na pierwszy vlogmas. Dzisiaj będziemy sobie dekorować już pokój, a raczej będziemy ubierać choinkę. Przed tym musimy posprzątać, ogarnąć sobie tutaj moją przestrzeń, dlatego że mam jeszcze troszeczkę ozdób jesiennych, które już no, czas sobie zdjąć, czas zmienić na co innego. Tak więc dzisiaj już przygotowujemy pokój pod dekorację. Ja się niesamowicie cieszę właśnie na ten okres, na ten czas i naprawdę dzisiaj jeszcze tak naprawdę nie mamy pierwszego grudnia, ale ja już zaczynam sobie ten vlogmas wcześniej. W tym roku również ten vlogmas będzie troszeczkę inaczej wyglądał. Na pewno nie będzie on codziennie. Będę nagrywać codziennie, dlatego że po tamtym roku już wiem, że były dni, kiedy musiałam na siłę wymyślać content, na siłę musiałam wymyślać po prostu rzeczy, które chciałabym, które mogłabym Wam pokazać, a jednak chcę pokazywać takie faktycznie, co ja robię, co się dzieje, co w te dni robię. Więc nie będzie takiego naciągania na siłę, po prostu będę nagrywać, jak będzie coś ciekawego do pokazania, będziemy coś robić sensownego. Jedziemy na wyjazd, który niedługo, już jest dokładnie za kilka dni, więc to też również zobaczycie. Zabieram Was oczywiście ze sobą. Mam nowy telefon, więc jakość będzie troszeczkę inna. Kamery raczej nie będę brać ze sobą, ponieważ ona jest dosyć ciężka, ale o tym, o tym więcej. Mam nowy telefon, tak więc będzie fajniejsza też jakość nagrywania, bo też będę, wiadomo, dużo przybitek nagrywać telefonem, bo ta moja kamera jednak nie jest też najnowsza i nie nagrywa ona w tak super jakości jak czasami telefon. Tak więc zaczynamy ten dzień, zaczynamy ten piękny okres, zaczynamy grudzień i vlogmasy. Dzisiaj powinnam się bardziej klimatycznie chyba ubrać, ale mam taki sweterek, golfik e, brązowy, czekoladowy. Tutaj widzę, że w kamerze wygląda troszeczkę na taki bordowy, ale jest to czekolada. I lecimy ze sprzątaniem. Ja tu już mam pierwsze rzeczy do wyrzucenia, na przykład dyfuzor, który mi się skończył jeszcze z dyńką, ale już tego nie pokazujemy. Nie będę Wam za bardzo pokazywać, jak sprzątam, ale później już jak będziemy dekorować choinkę. Choinkę wybieramy oczywiście z domu, ja choinki zawsze mam z domu, już mam wybraną i coś tam Wam pokażę, jaką będziemy sobie dzisiaj wybierać. Na okres jesienny odstawiłam moje ukochane ozdoby, czyli te choineczki złote. One są przepiękne, boskie, uwielbiam je. Odstawiłam je na miesiąc, na dwa miesiące, a teraz z powrotem sobie do nich wracam. W sumie zostawię je, bo tutaj chowam moje ozdoby jesienne.
Jak co roku choinka jest bardzo duża, chociaż w tym roku jest troszeczkę mniejsza niż w tamtym, mniej taka mm, obszerna na boki, ale zobaczcie, bardzo ładna, tylko że znowu musimy robić tutaj przemeblowanie, e, ponieważ nie ma miejsca. Tak więc muszę gdzieś wynieść toaletkę i jeszcze nie wiem gdzie, nie wiem co z nią zrobić i mm, tutaj muszę ten kącik ładnie zagospodarować. No ale no od razu pięknie to wygląda, ta zieleń ładnie, no podoba mi się bardzo. Toaletkę chcę zostawić w pokoju, a lustro raczej wyniosę, dlatego że po prostu ono nigdzie mi tutaj nie będzie pasowało, nigdzie się nie zmieści. No i jak na razie pokój wygląda tak po wejściu. Tutaj mamy choinkę. Oczywiście musiałam zrobić lekkie przemeblowanie i toaletkę mam tutaj. Troszeczkę jest tutaj dużo tych rzeczy, ale muszę mieć toaletkę w pokoju. Tutaj mamy szafeczkę pod telewizor. Będziemy oczywiście wszystko stroić sobie, ale to raczej już nie w tym vlogmasie. Jest telewizor i dosyć mocno mnie irytuje, że ta szafka nie jest centralnie pod telewizorem, tylko tak z boku. No ale niestety mm, nic na to nie poradzę. No i tutaj biurko. Lustro oczywiście musiałam wynieść. Przyniosłam sobie właśnie siatki z moimi ozdobami na choinkę. Tutaj między innymi mam takie bombki, dużo takich złotych. Niestety w tamtym roku kupiłam właśnie dużo takich złotych ozdób i bardzo takich cukierkowych. W tym roku nie wiem, czy będę szła w taki klimat, no ale jak widzicie, mam sporo właśnie takich. Tutaj mamy światełka. Ja akurat mam takie światełka po prostu, mm, które wyglądają w ten sposób. Ja mam takie światełka. Żałuję, że nie kupiłam na żadnym cieńszym sznureczku, na tym ogólnie, tym całym łańcuchu. No ale na razie mam takie i nie będę ich zmieniać. One są bardzo długie, bo jest tu ich naprawdę bardzo dużo, nawet nie wiem ile, ale zobaczcie. Tutaj już dalej mamy takie troszeczkę rzeczy czerwone, czyli czerwone bombki. W tym roku chcę dokupić jeszcze czerwone bombki, na pewno takie bordowe. Zobaczymy, co uda mi się znaleźć, ale tutaj mam takie. Mam nadzieję, że nic mi się tu nie stukło, bo to opakowanie jest takie dosyć pogniecione. Tam dalej są pudrowe, takie na przykład cukierki również mam na choinkę. No tak jak mówię, to jest tylko część rzeczy. Tu znowu jakieś złote. No i tam kolejne cukierki, kolejne złote bombki, tutaj jeszcze takie złote, e, znaczy czerwone. I niestety najwięcej mam takich ozdób.
Takich. Czyli takie na przykład laski. Jakieś na pewno powieszę, ale chyba nie wszystkie, dlatego że mam tutaj ich bardzo dużo, różnych takie lizaki, cukierki jakieś, ale parę takich lasek powieszę, bo mimo wszystko są gdzieś tam fajne. Znalazłam też również taką wstążkę, taką kokardę, bardzo ładna, podświetlona. Na razie ją sobie zawiesiłam w tym miejscu, ale chyba przewieszę ją sobie właśnie tutaj na środek tej zasłony, żeby ona wisiała właśnie wzdłuż tej zasłony, bardzo ładnie będzie wyglądać. Tam już wystawiłam właśnie moje choinki, one tymczasowo sobie tam stoją. No i tak na razie wygląda moje pobojowisko. Staram się na bieżąco wszystko sprzątać, tak samo tutaj już w pokoju wysprzątałam wszystko elegancko, umyłam podłogę i choinka stoi teraz i czeka na ubranie światełkami. Jeżeli chodzi o dzisiejszy dzień, no to chyba ubierzemy choinkę w światełka i na tym skończymy, dlatego że w sumie dosyć późno zaczęłam nagrywać tego vloga, a z racji, że dni będę i tak łączyć, tak więc jutro będziemy ubierać dalej choinkę, jutro będę ją stroić, raczej właśnie poświęcę tego vloga na całą choinkę, a już kolejne vlogi będą na zdobienie pokoju, chociaż bardzo dużo tych ozdób nie mam, ale też będę łączyć po prostu inne rzeczy takie świąteczne. No nie mogę się napatrzeć na tą choinkę, jest bardzo ładna, troszeczkę wygięta, ją trochę prostowaliśmy, a mimo wszystko dalej jeszcze troszeczkę widać ten odchył, ale no i tak to nam w ogóle nie przeszkadza. No i tak wygląda z każdej strony. Wiadomo, tutaj z tej strony jest ustawiona taką swoją najładniejszą stroną. Przepraszam Was najmocniej za moją kamerę. Miałam włączony inny tryb nagrywania i ten zoom co chwilę mi się gdzieś tam łapał. Mam nadzieję, że tego tak bardzo nie widać i nie zwracacie na to tak bardzo uwagi, ale teraz już przełączyłam ustawienia i chyba już jest w porządku. I odnośnie mojego intro, chciałabym nagrać intro do Vlogmasa, dlatego że jednak fajnie on wprowadza nas, fajnie to intro nas wprowadza w taki klimat świąteczny i nawet jak vlog, Vlogmas nie jest aż tak bardzo świąteczny, no to to intro no fajnie nas wprowadzi w ten klimat, gdzieś tam da jakąś taką nutkę i jednak to jest taki fajny no, akcent. I nawet taki piętnastosekundowe intro e, tak naprawdę fajnie już nam urozmaici tego vloga. Tak więc na pewno się pojawi, może nie od początku, ale będzie.
No i mamy już założone światełka. Tak wygląda choineczka, naprawdę bardzo ładnie i nawet w tych światełkach samych wygląda pięknie. I tak po zgaszeniu, tutaj oczywiście w kamerze to światło jest jeszcze bardziej takie żółte. Na żywo też jest delikatnie żółte, ale nie aż tak bardzo. O, teraz troszeczkę lepiej widać. Chociaż to totalnie tego nie oddaje, jak ładnie wygląda. I jutro będę na pewno resztę ubierać, ale dzisiaj kończymy z taką choinką. Dzień dobry wszystkim, witam Was w kolejnym dniu, ale w tym samym vlogu. Dzisiaj się nie odzywałam tak naprawdę cały dzień. Od rana załatwialiśmy różne sprawy. Ja rano byłam na badaniach, po prostu musiałam porobić pewne badania, które gdzieś tam miałam zlecone, tak więc rano zajęliśmy się badaniami. Później mogliście zobaczyć urywek, byliśmy na targach książki w Lublinie, więc byliśmy tam jakieś pół godziny, czterdzieści minut może maks. Troszkę pochodziliśmy, popatrzyliśmy. Były okej te targi, jednak totalnie nic nie kupiłam, dlatego że mm, ceny były dosyć wysokie, takie empikowe, że tak powiem. Były jakieś promocje, ale to przy zestawach bardziej, nie jako pojedyncze książki, tylko zestawy. Jeżeli chodzi bardziej o jakieś takie wystawy, autorów, no to coś tam widziałam, że jest, ale to o różnych godzinach, raczej takich wieczornych. A w dzień, jak byliśmy o godzinie jedenastej, po jedenastej, to za bardzo żadnych autorów nie było. To po prostu jest takie mniejsze spotkanie, bardziej wystawy niż takie targi książki, jak na przykład w Krakowie, gdzie macie wystawców, gdzie macie autorów, są podpisy i tak dalej. Tak więc to jest na pewno z takich mniejszych wydarzeń, mniejszych eventów. I nic nie kupiłam. Ostatecznie później pojechaliśmy do galerii, tam sobie zjedliśmy, macie też urywek również z galerii, już przepięknie jest ozdobiona. I poszłam na małe zakupy. Dzisiaj jest Black Friday, więc możecie sobie przeliczyć, kiedy ja to dokładnie nagrywam. Troszeczkę wcześniej, dlatego że e, będą takie dni, kiedy po prostu teraz nie będę mogła nagrywać. E, później mamy zaraz wyjazd, więc żebyście mieli już na pierwszego grudnia jakiś fajny odcinek, fajny vlogmas, to że zaczęłam troszeczkę wcześniej nagrywać. No i tak jak mówiłam, dzisiaj jest Black Friday, tak więc zrobiłam małe zakupy. Ja akurat poszłam, chodziliśmy po galerii i jakoś nic za bardzo mi do oka nie wpadło, więc poszliśmy do Esotiq. Ja widziałam tam bieliznę bardzo ładną.
biustonosze, które polecały dziewczyny na TikToku, które bardzo ładnie modelują, podkreślają i tak dalej. Tak więc zdecydowałam się na model jeden, który już oglądałam, ale stwierdziłam, że na razie nie jest mi potrzebny. No ale dzisiaj była taka promocja dwa plus jeden, coś takiego, czyli mm, trzecią rzecz mieliście gratis, tak więc skorzystałam i już Wam pokazuję, co kupiłam. Tak jak mówiłam, było dwa plus jeden, tak więc wzięłam sobie dwa biustonosze, które już widziałam i jest to dokładnie taki model Claudia. E, ten model mam w dwóch odcieniach, właśnie czarny i taki ładny beżowy. Wzięłam go sobie, ponieważ on naprawdę przepięknie wygląda, mm, przepięknie po prostu podkreśla i no była promocja, tak więc skusiłam się na ten sam model w dwóch odcieniach. A kolejną rzeczą jest tak naprawdę trzecią, która już była jako gratis, jest piżamka. Tutaj mamy dół od tej piżamki, czyli jest czarna. Materiał jest taki bardzo przyjemny. Nie wiem dokładnie, co to jest, zaraz muszę koniecznie sprawdzić też. Ja mam rozmiar właśnie M K. A gdzie tu mamy skład? Nie widzę składu. I tutaj do tego również jest góra, która wygląda w ten oto sposób. Tak więc mamy taką zwykłą czarną piżamkę. Ja zdążyłam już sprawdzić skład i niestety jest to sto procent poliester. W ogóle jestem w szoku, dlatego że jest to poliester, który, nie wiem, jest bardzo taki miękki, nie jest taki sztuczny, jak przeważnie są te poliestry, tylko jest o wiele miększy. Tak więc no myślałam, że jest to inny skład, jest to coś fajniejszego, ale no niestety nie. Tak więc mamy taką piżamkę, ona normalnie kosztowała sto pięćdziesiąt złotych, była przeceniona na siedemdziesiąt pięć, ale dostaliśmy ją gratis, tak więc fajnie. E, zaraz ją sobie upiorę i na pewno dzisiaj ją e, założę. Tak więc zaraz zabieram się do prania, przepiorę sobie to ręcznie. Z racji, że zrobiłam zakupy, to dostałam również gratis, w sumie no prawie że gratis, za pięć złotych takie mm, pod, zakolanówki. Nie pamiętam dokładnie, jak się nazywa to, ale tutaj możemy sobie to podpiąć do pasa, pończochy, o, dokładnie to. Tego słowa mi brakowało, tak więc dostałam za pięć złotych takie pończochy. Jeszcze przy okazji dzisiaj przyszła mi paczka z takimi rzeczami z live'ów. Moja mama akurat odebrała paczkę i zamówiłam tam sobie takie skarpetki. Zobaczcie, przepiękne skarpetki, takie beżowe, em, ocieplane w środku. Tutaj jest angora, coś takiego, czyli bardzo ciepłe skarpetki. Mi stopy bardzo marzną, u rąk palce, więc mam skarpetki cieplutkie. W paczce również miałam taki ręcznik biały, zwykły biały ręcznik jeden, e, był przeceniony, więc sobie go wzięłam. Ja lubię takie ręczniki białe, ale ja i tak to piorę wszystko, mam dużo białych rzeczy, więc e, wszystko piorę, wybielam, żeby to było zawsze takie białe i bez problemu. Mi to akurat nie przeszkadza, nie przeszkadza, że coś jest białego, bo i tak to piorę w, w jednym kolorze, więc nie ma problemu. Miałam również takie chusteczki, one gdzieś tam są teraz takie wiralowe na tych różnych live'ach i tak dalej. Chusteczki Fairy, mamy tutaj sto sztuk, taka bardzo, bardzo duża paczka.
Za dwadzieścia złotych to było, więc wzięłam. Tutaj zapach jest taki kwiatowy. Chusteczki do sprzątania, do przecierania. Bardzo fajna, przydatna rzecz. Zawsze gdzieś tam się przydaje, więc mam chusteczki, mam zapas chusteczek. Od mojej mamy dostałam takie ciapki. Zamówiła mi ciapy, bo stwierdziła, że ja mam zawsze nogi zimne i mam takie ciapki różowe, akurat takie świąteczne, bardziej akcent świąteczny. Tutaj z reniferkami. Tak wyglądają. No, zwykłe ciapki, ale na sezon taki właśnie jesienny, zimowy bardziej, no to mamy coś klimatyczniejszego. Trochę już ubrałam choinkę i na razie wygląda tak. W tym roku chciałam zrobić bardziej czerwoną, ale niestety mam bardzo dużo takich bombek złotych i takich jakby cukierkowych, więc niestety no nie chcę tego zostawiać, więc na pewno coś tam powieszę, ale jest jak na razie tak. Oczywiście w kamerze to wygląda w ogóle inaczej. W tamtym roku dokupiłam to opakowanie, tak samo to, jak widać już jest jedna strata. Zbiłam przed chwilą jedną bombkę i mam jeszcze takie, one są bardziej takie papierowe, jeszcze jedno opakowanie, tak więc tych złotych mam naprawdę dosyć sporo.
Ja właśnie jestem po kąpieli, zrobiłam sobie maseczkę. Jest to dokładnie ta maseczka, którą już Wam w sumie wiele razy pokazywałam, od marki Balneo. Bardzo fajna, czasem ją lubię nakładać tak raz, dwa razy w tygodniu, zależy jak mi się chce, teraz akurat raz w tygodniu jest. No i co, mam już moją nową piżamkę, zdążyłam ją ubrać, zdążyłam mi wyschnąć i no jest bardzo fajna. I co? Ja sobie zaraz jeszcze założę taką maskę płachcie, żeby jeszcze bardziej nawilżyć tą twarz. Oczywiście moją pielęgnację i widzimy się w kolejnym dniu, w kolejnym vlogmasie.